Wielkanoc to jedno z najpiękniejszych świąt chrześcijańskich. Obchodzimy je wtedy, gdy ze snu budzi się przyroda.
Rano w Wielką Niedzielę dzwonią dzwony, wzywają na modlitwę i ogłaszają światu radość ze zmartwychwstania Chrystusa. Alleluja!
Potem cała rodzina zasiada do uroczystego śniadania. Na środku stołu, nakrytego białym obrusem, stoi koszyczek, a w nim cukrowy baranek, pisanki i pokarmy poświęcone w Wielką Sobotę.
Dzielimy się jajkiem i święconką, życząc sobie pomyślności. Święta Wielkiej Nocy skłaniają nas do refleksji, przemyśleń i umocnienia wiary.
To czas, kiedy na nowo budzi się życie i napełnia nas nadzieją na lepsze dziś i piękniejsze jutro. Z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych życzymy wszystkim, pani dyrektor, gronu pedagogicznemu i wszystkim pracownikom naszej szkoły, naszym rodzicom i wam, koleżanki i koledzy, aby zmartwychwstały Chrystus udzielił wam potrzebnych łask.
Niech przyniesie radość, miłość i pokój.
Niech będzie On dla was siłą i mocą w każdej chwili życia w wykonywaniu codziennych obowiązków. Na nadchodzące święta życzymy dużo zdrowia, spokoju i miłości ze strony najbliższych.
Wesołych świąt!